Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję.
Good morning, Lieutenant Patterson. It's a pleasure to see you again. You're looking well rested. Good. I'll need you in tip-top shape for your new assignment. You've proven to be quite resourceful, especially your performance most recently in scuttling U four nine oh one. All things considered, you're the ideal candidate for this mission. So let's get down to brass tacks, shall we? The success of the Allied invasion of Normandy prompted an assassination attempt on the Fuhrer. A cadre of high-ranking Nazi leaders planted a bomb during a meeting. Unfortunately, he survived. He's used this attempt on his life to clean house and solidify his power. Whatever remaining sanity the Nazi leadership possessed has been gutted by Hitler's subsequent arrests and executions. He has appointed new leaders more in tune with his insane ideals. That man is bent on sacrificing every last German citizen rather than accept defeat. We need to stop him cold and do it now. Reports from our allies in France suggest that there's been heavy activity in the port of Lorient, a manufacturing facility for their deadly U-boats. It was previously run by one of the would-be assassins. Now Hitler has one of his most trusted advisors in charge. Jimmy, we need to know what's going on at that base. We've arranged for you to be dropped on the outskirts of Saint Mathieu, where our hundred and first Division is still encountering some resistance. Intelligence states that a German U-boat is making an unscheduled resupply stop at the seaport there. Our only opportunity to infiltrate this fortified shipyard is by smuggling you aboard this vessel and waiting until it reaches its port. I know it's tight quarters, Jimmy, but for you, familiar territory. We're sending you back to sea, my boy.
Cześć, z tej strony Typowy Gracz po trzydziestce, oto kolejny materiał z cyklu Przypomnijmy sobie o Medal of Honor Frontline w wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt w wstecznej zgodności z Xboxem Classic. Jest to misja już nietypowo frontalna, jesteśmy tutaj wcieleni jako agent O S S. Jest to powiedzmy takie wczesne C I A, wcześ-, wczesny wywiad wojskowy. Naszym zadaniem jest dostanie się do łodzi podwodnej, która znajduje się bodajże w porcie w Lorient, ale to jeszcze oczywiście w miarę przechodzenia misji będę aktualizował. Na tą chwilę znajdujemy się w wiosce Saint-Mathieu. Jakby nie patrzeć, troszeczkę ona przypomina scenerię z filmu Szeregowiec Ryan. Tak się zastanawiam, czy twórcy gry Medal of Honor brali za przykład właśnie ten film nie tylko w misji na plaży Omaha. Zaraz będzie nam dane to sprawdzić.
Na sam początek pozbądźmy się przeciwników, którzy nam wychodzą. Zatem będziemy mogli sobie tutaj troszeczkę więcej postrzelać, troszeczkę więcej będzie akcji. Bardzo mi się to podoba, słuchajcie, to jest totalny old school. Muzyka jest bardzo klimatyczna. Myślę, że w tamtym czasie, w dwa tysiące drugim roku, każdy posiadacz konsoli mógł być naprawdę zadowolony z tej gry. Zresztą nawet nie trzeba dużo z nią spędzić czasu, by stwierdzić, że naprawdę jest dobrze zrobiona. Tak jak widzieliście, były kierunkowskazy do miejscowości, które znajdują się nieopodal. Na szczęście w wielu miejscach leżą czy to apteczki, czy to amunicja do naszej broni. W tej chwili mam do dyspozycji M jeden Garanda, a towarzyszą nam spadochroniarze ze sto pierwszej Dywizji Powietrzno-Desantowej, którzy po wylądowaniu w Normandii bronią się właśnie w tej miejscowości. Chciałbym Wam serdecznie podziękować za oglądalność pierwszego odcinka z Medal of Honor Frontline. Nie spodziewałem się takiego odzewu, takiego zainteresowania. Naprawdę jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że kolejne odcinki także Was zachęcą do przebywania ze mną na moim kanale troszeczkę częściej, troszeczkę dłużej. Jest to dla mnie bardzo motywujące, a z drugiej strony widzę, co Wam się tak najbardziej podoba. Kto by pomyślał, że gry tak stare, może źle to ująłem, ale tak wiekowe z dwa tysiące drugiego roku jak najbardziej przykuwają uwagę internautów na serwisie YouTube. Pobawimy się teraz z pistoletem, ponieważ M jeden Garand nie jest tak szybko strzelny, chociażby jak ten pistolet.
Na moim kanale także znajdziecie pierwsze Call of Duty, które zostało wydane na konsolę. Okej, tak sobie tylko szybko zaktualizowałem moje cele. E, tak jak wspomniałem, na moim kanale znajdziecie także Call of Duty Finest Hour. Możecie sobie porównać grę z dwa tysiące drugiego roku, czyli Medal of Honor, a Call of Duty z dwa tysiące czwartego roku. Jaka jest różnica pomiędzy nimi? Która z mechanik była lepiej zrobiona? Oczywiście w miarę przechodzenia tej gry będzie więcej możliwości do porównania. I co ja mam tutaj? A jest karabin maszynowy. Zlikwidujmy przeciwników, którzy atakują naszych towarzyszy ze sto pierwszej. W Medal of Honor Airborne mogliśmy w-, wcielić się w spadochroniarza z osiemdziesiątej drugiej Dywizji Powietrzno-Desantowej. Są to najbardziej znane dywizje powietrzno-desantowe biorące udział w walkach nie tylko w Normandii, ale w ogóle w Europie. Właśnie osiemdziesiąta druga oraz sto pierwsza. Tak prywatnie posiadam naszywkę zamontowaną w czasach gimnazjum bodajże na jednej z takich moich koszul, która oczywiście dzisiaj już na mnie nie pasuje, ale mam na niej naszytą właśnie naszywkę ze sto pierwszej Dywizji Powietrzno-Desantowej i powiem wam, że cały czas posiadam tą koszulę i traktuję ją dosłownie jak takie, powiedzmy, trofeum, skarb. Chyba sobie ją po prostu oprawię w jakieś szkło. Pytanie, czy to jest dziwne, czy to jest normalne, nie wiem. Natomiast ma to bardzo duże znaczenie sentymentalne. Oczywiście, żeby nie było za łatwo, musimy przejść przez takie, powiedzmy, że wyrwy w ścianach po bombardowaniu. Bardzo klimatyczna wioska, miejscowość w północnej Francji. Zresztą wszystkie tam miejscowości właśnie podobnie wyglądają i do dziś niewiele się zmieniły. Jeżeli byście mieli okazję zwiedzić właśnie Normandię, czy też Półwysep Bretoński, to jak najbardziej zauważycie, że od czasów walk podczas drugiej wojny światowej po dzień dzisiejszy te zabudowy tak naprawdę niewiele się różnią. Jest taki zresztą profil na bodajże Facebooku, który porównuje zdjęcia w danych miejscach z dzisiejszymi lokacjami. No i w niektórych miejscach to powiem wam, że no czas się zatrzymał. No cóż, nie udało nam się uratować naszego kompana. Był przesłuchiwany przez niemieckiego żołnierza. Po umundurowaniu oczywiście wydaje mi się, że to był jakiś oficer. Te odgłosy broni kojarzą mi się z Medal of Honor Allied Assault. Są one takie same zresztą jak w pecetowej wersji pierwszego Medal of Honor. Graficznie także zbyt dużej różnicy tutaj nie ma. Oczywiście w wersji pecetowej była ona bardziej dopracowana. Można było sobie pozwolić na więcej, okej, na więcej akcji, więcej cutscenek takich, powiedzmy, że reżyserowanych. No i graficznie oczywiście wersja komputerowa jest o wiele lepsza od tej konsolowej. Co do grywalności, co do fabuły oczywiście będę to na bieżąco sprawdzał. Jednakże w Medal of Honor Allied Assault była taka sytuacja, że już na samym początku byliśmy żołnierzem, a w zasadzie agentem, który brał udział w misjach tajnych, a później dopiero przyszedł czas na lądowanie w Normandii i udział w walkach na froncie. Natomiast tutaj jest odwrotnie. Najpierw lądujemy w Normandii, a później się okazuje, że jesteśmy oddelegowani do zadań specjalnych, które są na nas nałożone przez agencję wywiadowczą. Pierwszą z nich jest infiltracja oraz zniszczenie łodzi podwodnej.
Według listy zadań powinienem jeszcze coś zrobić, oprócz dostania się w to miejsce. Tak jest, nie wszystkie cele zostały zrealizowane, ale chyba to nie to. No nic, cofnę się do miasteczka. Może tam coś rzeczywiście pominąłem. Okej, muszę znaleźć jakiś dokument, który znajduje się, jest powieszony na ścianie w pokoju, w tym, w którym najprawdopodobniej przesłuchiwali naszego żołnierza, który nie przeżył tego spotkania. Może to to? Tak jest. No i teraz możemy się udać spokojnie w stronę portu. Jest w nim zakotwiczona łódź podwodna, także spróbuję się dostać. Widziałem w internecie Saint-Mathieu, jeżeli to jest ta miejscowość, to rzeczywiście jest w niej umiejscowiona latarnia morska.
Mann, ist die Kiste schwer. Was hat ein Schaf da drinne? Das Zeug ist schwer wie Blei.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale w Medal of Honor Allied Assault w komputerowej wersji także jest misja na łodzi podwodnej, tylko tam infiltrujemy ją w mundurze niemieckiego oficera. Pamiętam to pokazywanie w odpowiednich miejscach dokumentu przepustki, Ausweis tak zwane, niemieckiemu żołnierzowi. Zresztą równolegle dla fanu, dla samego siebie przechodzę właśnie Medal of Honor na pececie. To jest naprawdę genialna możliwość powrotu do tamtych gier. I pomimo tylu lat dalej się przy nich świetnie bawię.
Grafika może nie jest idealna, może nie jest przystosowana do dzisiejszych realiów, natomiast chciałbym, żeby te gry pozostały po prostu niezmienione, żeby tym grom nikt nie zrobił takiej krzywdy jak właśnie remaster lub odnowiona wersja tylko z pobudek finansowych. Niestety w dzisiejszym świecie jeden youtuber z drugim prześcigują się w tym, kto co pokaże. Na tą chwilę z tych gier zbytnio nowych nie ma dużo. Zatem u powiedzmy dwudziestu obserwowanych youtuberów oglądam tą samą grę. I powiem wam szczerze, że troszeczkę jest to nudne, więc staram się gdzieś tam dwóch, trzech tych najlepszych obserwować. Oj. Dobrze, pierwszy zawór zakręcony wydostaje się pod ciśnieniem para. Jakby mnie jakiś wąż kąsił. A więc chyba udało się. Zatem przejdźmy do kolejnych pomieszczeń. Jesteśmy w siłowni okrętu podwodnego. Siłownia, nie chodzi mi tu o miejsce, w którym żołnierze mogli sobie ćwiczyć swoją muskulaturę. Chodzi mi po prostu o miejsce, w którym znajdują się silniki. Dobrze, teraz znajdźmy kolejne nasze cele do zlikwidowania. Przy okazji parę apteczek znalazłem. Ten materiał składa się z dwóch misji, natomiast cały rozdział drugi składa się z czterech. W tym odcinku pokażę pierwsze dwie, natomiast w drugim, który już mam nagrany, muszę tylko oczywiście magiczną różdżką go przypudrować. Pojawią się dwie kolejne misje z tego rozdziału. Niestety one są troszeczkę dłuższe i tam od razu wam powiem, że przygotujcie się na jakiś czterdziesto-pięćdziesięciominutowy nawet odcinek. Jak finalnie wyjdzie, zobaczymy.
Sama gra Medal of Honor Frontline składa się z sześciu rozdziałów, który jest oczywiście podzielony na kilka misji każdy. W jednym rozdziale znajdują się trzy misje, w innym cztery, natomiast myślę, że w tamtym czasie no, gracze nie mogli się nudzić. Kolejne pomieszczenie mamy wyczyszczone, torpedy są uzbrojone w ładunek wybuchowy. Chyba dowódca okrętu został zlikwidowany. No i jeszcze radiotelegrafista. Tutaj nic nie mogę zabrać. Co to za zdjęcia? No teraz nie jestem w stanie zidentyfikować tych osób. Troszeczkę mi się śpieszy.
Das Einzige, was man den Torpedos noch
A więc tutaj podłóżmy jeszcze ładunek. Ciekawie to zrobione. Ukrył się nam żołnierz. To raczej były takie... Oj, nie wszystkie zadania zostały zrealizowane. Żołnierz schował się. Co to za błąd? Nie, po prostu nie w tą stronę szedłem. Schował się w kajucie. Muszę znaleźć dziennik Enigmy. Enigma oczywiście, jeżeli wiecie bądź nie, to był niemiecki, powiedzmy, że pierwowzór komputera, który szyfrował wiadomości. O, właśnie tak wygląda. Szyfrował wiadomości za pomocą specjalnego kodu, który codziennie zmieniał się. Był to, można powiedzieć, że pierwszy komputer. I oczywiście rozkazy niemieckie ciężko było właśnie odszyfrować przez kryptologów. Okej, gdzieś w jakiejś oficerskiej kajucie muszę znaleźć ten dziennik. Ciężko było przez kryptologów rozszyfrować ten kod, natomiast polscy matematycy dali sobie z tym radę. Niestety historia lubi troszeczkę kręcić i dlatego niechętnie się Brytyjczycy przyznają do tego, że to właśnie Polacy rozszyfrowali Enigmę.
To nie te książki. Słuchajcie, to już pewnie będzie koniec tego odcinka, dlatego chciałbym się z wami pożegnać. Widzimy się w weekend. W sobotę najprawdopodobniej nie będzie żadnego z odcinków umieszczonego na kanale, natomiast w niedzielę jak najbardziej postaram się, aby był dostępny dla was. Czy to będzie Medal of Honor, czy to Battlefield, jeszcze zobaczymy. Jeszcze raz wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, miłego weekendu. Cześć.